Siema, siema. Gramy w Minecraft. Ej, to ja, to ja będę szedł, wyjdę i ten. I jak będziecie grać w M C, to napiszcie. Siema. Dobra, ogólnie to mam plan teraz zrobić ym, kolejne piętro, bo buduję wieżowiec. Więc musimy sobie pozbierać kości, tylko najpierw muszę sobie posegregować wszystko. A nie, to w sumie teraz już pójdę pozbierać kości, bo jest noc. O Boże, palę się. Dobra. Gdzie są teraz jakieś szkielety, kurde. Boże, czemu tu nic nie ma? Żadnych tych mobów. Tragedia. Chyba zejdę do kopalni. Mm. Kurczę, nie ma żadnego szkieleta. Nic, nic. Chwila, bo coś się skiepściło. Chwila, bo coś nie chce. Mm. Chwila, zaraz będę. Mm. Dobra, pyk. Przechwyt. A. A nie gry. Daj. Daj. Dobra. Teraz chyba będzie działać. Jeszcze coś muszę dopasować, bo coś jest duża ta gra mega. Dobra, pyk. Pyk. Dobra. Jest git. Dobra, gdzie są jakieś szkielety? Chyba sobie do kopalni pójdziemy, bo troszkę słabo, słabo, słabo.
Tylko gdzie jest jakaś kopalnia? O, to jest pytanie. Chyba widziałem ostatnio, jak sobie szedłem do innej wioski. Tutaj w ogóle mamy kasyno. Buduję z Peterem. O, tu jest chyba tam na dole. Ty, czemu ja nie mogę sprintować? Aha, bo ja latam. O, teraz. Założę sobie elytrę, żeby nie zginąć. Dobra, git. Muszę coś sprawdzić. O. Nie wiem, czy nie ma a, tego. Nie wiem, czy nie ma peaceful trybu. Co to jest tam telemetryczne? Patrz, nie, język nie. Muzyka i dźwięk nie, sterowanie. Ustawienie dostępu. Hmm. Tryb wieloosobowy. Nie, no nie wiem. Kurde, co jest? A jak w inny sposób zdobyć mączkę kostną? Chwila, zaraz muszę szybko coś sprawdzić. Nie, sterowanie. Aha, w sumie mogę to zmienić. Tym. No, jako komenda. Nie, y, gamę. A difficulty. Normal.
Dobra, jest normalnie, co i nie ma mobów. Co jest? A zaraz nam się noc skończy i, i będzie słabo. Kurde, no co jest? Kurczę, pieczą. No. O, lawapulka. Ale my tego szukamy. <clears throat> O, jest wioska, ale kurczę, tu nie mam villagerów i w tym jest największy problem. Chyba że zaraz powychodzę, jak się stanie dzień. Bo villagerów potrzebujemy do tego. Do e, automatycznej farmy marchewek, bo też chcę sobie ogarnąć. I tam w ogóle marchewek, ziemniaków i tak dalej. Mm, pozbieram jeszcze trochę piasku, żebym miał tyle samo co żwiru mniej więcej, żeby zrobić właśnie ten beton. Do tego potrzebujemy właśnie ten biały barwnik, który z ko- mączki kostnej się robi. Wiadomo, mączka kostna z kości. Dobra, dwadzieścia jeden mamy. I teraz jakieś, jakaś jaskinia w końcu, żeby się znalazła, bo tak to co gówno. Kanion. Może tu coś będzie. Jeszcze sobie zbiorę żelazo, bo potrzebuję. Nie no, dupa, nie ma nic. Chyba że tam na końcu będzie. O, właśnie tutaj. Nie, no też nic nie ma. O, tu. Tylko muszę pójść do jakiegoś takiego, wiecie, dużego kanionu, żeby coś było, a tak to nie ma nic. <clears throat> Krówki. Osiołki. Więc tu chyba będę musiał poczekać na noc. Nie, tu też nic nie ma, no. Co to jest? Co sobie se dać? Za piask se dam. Dobra, lecimy do góry. Hop. O, tam widzę jakąś jaskinię. Jak to można nazwać. O, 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 nieźle. Tu jest koniec. Oby, oby to się roz, dalej rozszerzało. Zobaczę szybko, bo to pewnie będzie miało tu zaraz koniec. Tak to jest z tymi jaskiniami. Fajnie. Coś tu jest. O, o właśnie, takiego czegoś ty. Ja tu już chyba byłem. Oj, co się stało? Halo, myszko. Coś... Myszka mi się wyłączyła, widzowie. Nie wiem czemu. Nie wiem po co. Nie wiem jak. Wow, wow, wow. Jeszcze mi spadła. Kurczę, no co jest? Co jest z myszką? Wiecie co, to chyba koniec, bo tragedia jest.